Bez powodów i dowodów za to, że mam łeb na zero Tyle samo mam w portfelu na osiedlu Bez tarasów i ogrodów Lecz już wtedy czekaliśmy na coś więcej niż autobus Dzisiaj bezet to jest produkt, to brand name jest jak Choć nie jestem wciąż rentierem jak Gatsby Rzucam towar w teren jakbym był majorem lęskim I to stało się popkulturowym dziełem jak Banksy I to nie seno, ona ma czarne luboten uh, I jest sztuką jakby malował Jango Gen uh, Jemy śniadanie jakby gotował nam Borden Bo to jest życie, o którym każdy kłamie na Instagramie Złamiemy łóżko, nim złamiemy sobie serca A ona leży teraz na stole jak oferta I wszystko mi mówi, że moglibyśmy dziś mieć wszystko, Lecz obudziłem się z myślą, że nam znowu coś nie wyszło Miałem taki sen, że mam nad wodą ton Śpiewałem ptaki, i w tle jestem tam z tobą, stąd słychać fa Jeśli słońce i nie lata, tron niebieskie niebo całkiem dobrze widzę stąd. I nie z Śniłem, że jesteśmy gdzieś daleko stąd. A to, co czuję, to też wcale nie jest błąd. I nie z żalem. I budzę się i znów cię tutaj nie ma ze mną. A chciałem tylko, żebyś była ze mną. Stałe. E, uh. I nie martwię, ale jest bad ale jak Riri, Szybka jak rally, robi co mówię jak Siri uh. Wąska w talii, ciało jak butelka coli, a ja kupuję działka, jakbyśmy grali w Monopoly uh. Piję kawkę, ona whisky sałe na niebie golden ale, zawijam ją jak maki w nori uh. I ciemne okulary zasłaniają oczy Jakby chciał ukryć to, co zrobiliśmy w nocy Ona tańczy, a patrzy, jakbym siedział w jury Potem, potem daje jej wysokie noty A szczegóły są pikantne, coś jak Piri Piri Motel, hotel, tylne siedzenie, o Myślę o tym, żeby będąc starym umrzeć młodo Wiele razy zaczynałem coś na nowo I nie skończyć jak milioner w pustej willi Nie ma nic gorszego niż samotne polskie zimy a wczoraj... Miałem taki sen, że mam nad wodą Śpiewałem ptaki w tle, jestem tam z tobą, stąd słychać fale. Czerwone wisi słońce, i nie lata tron Niebieskie niebo całkiem dobrze widzę, stąd i nie jest szare Śniłem, że jesteśmy gdzieś daleko stąd, a to, co czuję, to też wcale nie jest błąd, i nie jest